Dlaczego pijemy? Z nudów, bólu, lęku. Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Pijemy dlatego, że jesteśmy chorzy. Dlatego, że potrzebujemy środka zmieniającego świadomość, w moim przypadku alkohol, po to, żeby przyjmować jakąś rolę. Ja nie umiałem się cieszyć. Chciałem cały czas poprawiać nastrój. Czyli piłem, jak było mi nudno, nie potrafiłem być sam sobą. <clears throat> Piłem, jak chciałem, jak miałem lęki przed spotkaniem z kimś, budowania relacji, bo chciałem grać rolę. I piłem dlatego, że cierpiałem, bo nie potrafiłem się zatrzymać. Było pełno poczucia winy, ale i pełno uraz. I dlatego zachorowałem, bo ten środek mi załatwiał coś i nie potrafiłem zauważyć, że działa odwrotnie, zupełnie odwrotnie niż jest rzeczywistość. I dlatego ja piłem i zachorowałem, dlatego że do wszystkiego potrzebowałem środka zmieniającego świadomość, żeby grać jakąś rolę, nie być sobą, uciekać od siebie. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.